Jeżeli czeka Cię weekend na Podlasiu, ale nie masz pomysłu na zwiedzanie, z pomocą przychodzi seria filmów u Pana Boga. Dla tych, którzy filmów nie znają, w skrócie opowiem, że jest to polska seria filmów fabularnych z gatunku komedii. Film opowiada o losach małego miasteczka Królowy Most na Podlasiu. Poznajemy w nim wątki związane z komisariatem policji, urzędem burmistrza czy parafią. Ponieważ akcja filmu toczy się na Podlasiu, to właśnie tam nakręcono większość scen plenerowych, a część z nich w okolicach Białegostoku. Dlatego właśnie planując weekendowy wypad na Podlasie, proponuję Wam odwiedzenie najciekawszych lokacji z filmu. To wideo bazuje na artykule z blogu, więc jeśli wolisz czytać lub chcesz uzupełnić treść, to zapraszam. Link w opisie. Białystok, stolica województwa podlaskiego. Miasto nie wyróżnia się niczym szczególnym spośród polskich miast. Na uwagę zasługuje Pałac Branickich. Jest to jedna z najlepiej zachowanych rezydencji magnackiej epoki saskiej w Polsce. Spotykany jest również pod nazwą Wersal Północy. Obecnie w pałacu znajduje się Uniwersytet Medyczny. Aby zabić nudę w mieście, warto wybrać się na spacer na rynek Kościuszki, gdzie spotkacie między innymi fontannę, ratusz i bazylikę archikatedralną Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, która przypomina Kościół Mariacki w Krakowie. Jeśli chodzi o nawiązania do filmu, to w Białymstoku wykorzystano jedynie targowisko miejskie. Skoro nie w Białymstoku, to gdzie kręcono u Pana Boga za piecem? W Supraślu. To właśnie w tej miejscowości znajduje się większość kultowych budynków. Zacznijmy od prawosławnego monasteru Zwiastowania Przenajświętszej Boga Rodzicy, który rzuca się w oczy już na wjeździe do miasta. Sam monaster nie odgrywa dużej roli w filmie, pojawia się tylko jako tło, ale obok świątyni znajduje się komin, z którego skakał ojciec komendanta, wykrzykując słynne
Ja nie chcę!
A skoro o komendancie mowa, to właśnie w Supraślu znajduje się jego filmowy dom. Koniec ulicy Kościelnej w Supraślu wykorzystano jako miejsce przechadzek mieszkańców Królowego Mostu. To właśnie w tym miejscu pokazywano córkę komendanta niosącą obiady. W Supraślu znajduje się również filmowy komisariat policji. Wykorzystano do tych scen Centrum Rekreacji i Kultury. Tykocin to kolejna miejscowość na mapie Podlasia, w której znajdziecie filmowe kadry. Jednym z najbardziej charakterystycznych miejsc w filmie jest gospoda Zapiecek. To tam noclegi znajdują goście Królowego Mostu. W Tykocinie również znajduje się tam restauracja Aluminat. O jedzeniu w tym miejscu opowiem troszeczkę później.
Jednakże Tykocin to nie tylko gospoda Zapiecek, a obok restauracji Alumina znajduje się kościół Trójcy Przenajświętszej. Samego kościoła w filmie nie wykorzystano, ale plac znajdujący się naprzeciw kościoła już tak. Wykorzystano go jako przystanek P K S w Królowym Moście, to tam Marian odbierał swoją matkę oraz kierował ruchem. Obok gospody znajduje się stalowy most nad rzeką Narew, który również kilkakrotnie był wykorzystywany jako plan filmowy. Poza kadrami z filmu, zwiedzając Tykocin, warto odwiedzić zamek, który stanowi charakterystyczną atrakcję miasta. W Tykocinie przygotowano wirtualny przewodnik po mieście, historyczna gra miejska. Trasa zaczyna się właśnie przy zamku. Kolejne punkty zdobywa się poprzez skanowanie kodów Q R. Warto czytać tablice informacyjne, gdyż następny punkt do zwiedzania otrzymujemy po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na pytanie quizowe. W takim razie, czy Królowy Most istnieje? Oczywiście, że tak. Wieś Królowy Most znajduje się około godziny drogi z Białegostoku. W filmie wykorzystano jedynie drogę ze znakiem informującym o wjeździe do miejscowości z panoramą na cerkiew. W tym plenerze widzieliśmy w filmie policjantów dokonujących kontroli drogowej. Gdzie jeszcze kręcono sceny z filmu? Oprócz miejsc wymienionych wcześniej, w Janowie znajduje się filmowa dyskoteka Panderoza. W Sokółce kościół oraz plebania. Pola, wśród których ksiądz jeździł rowerem, znajdują się w Wierzchlesiu. Tereny te wydają się ciekawe na wycieczkę rowerową i z pewnością kiedyś tam wybiorę się jednośladem. Co zwiedzić po drodze? Do Białegostoku jechaliśmy z okolic Warszawy. Po drodze zajechaliśmy do muzeum w Treblince, które od dawna znajdowało się na naszej liście do zwiedzenia. O muzeum opowiem innym razem, gdyż chcę mu poświęcić osobny film. Wracając, zajechaliśmy do Zamku Książąt Mazowieckich w Ciechanowie. Jednakże chciałbym tu zwrócić uwagę na godziny otwarcia. W sezonie zimowym zamek można zwiedzać do godziny szesnastej, natomiast od maja do września zwiedzanie jest dostępne do godziny osiemnastej. Ostatnie wejścia na pół godziny przed zamknięciem. My mieliśmy pecha, bo do zamknięcia było dwadzieścia minut, więc nie mogliśmy już wejść na wieżę. Wycieczka do Podlasia to nie tylko pałace, kościoły, cerkwie i plan filmu u Pana Boga, ale również kulinarna podróż. Charakterystycznymi daniami dla okolicy są wszelkiego rodzaju dania z ziemniaków, między innymi babka ziemniaczana i kartacze. Tak się złożyło, że obiad jedliśmy poza Białymstokiem. Podczas dwudniowej wycieczki pierwszego dnia obiad zjedliśmy w Supraślu w restauracji Podlaski Zakątek. Jest to niewielka, klimatyczna restauracja z kuchnią regionalną. Co ciekawe, była otwarta pomimo tego, że na mapach Google'ach widnieje jako tymczasowo zamknięta. W tym miejscu nasze kubki smakowe upodobały sobie żurek oraz obłędne pierogi z gęsią. Zamówiliśmy też kartacze, ale były one po prostu dobre.
Drugiego dnia nie mogliśmy sobie odmówić obiadu w restauracji Aluminium, czyli w filmowej gospodzie Zapiecek. Również jest to restauracja mała, ale przy tym bardzo klimatyczna. Tak samo jak w podlaskim zakątku, zjemy tu tradycyjne dania kuchni polskiej i podlaskiej. Tym razem rosół z kaczki, ciekawy choć nie powala, oraz pieczona kaczka w sosie żurawinowym. Zdecydowanie polecam, jeśli lubicie takie połączenie. Tutaj również zamówiliśmy kartacze, co prawda lepsze niż poprzednio, ale wciąż szukam tych najlepszych. Jeżeli macie propozycje, to czekam na nie w komentarzu. Jeśli chodzi o nocleg, to mogę polecić bardzo fajny hotelik z przytulnym, wspólnym lobby, gdzie serwowane są śniadania, a w późniejszych godzinach można napić się kawy, obejrzeć telewizję lub posiedzieć ze znajomymi. Co ciekawe, w hotelu meldujemy się samodzielnie w specjalnie do tego przeznaczonym samoobsługiwanym kiosku. Hotel znajduje się około dwadzieścia trzydzieści minut marszu od centrum. Obok hotelu znajduje się przystanek, którym w okolice rynku dojedziemy w około dziesięć minut. Więcej szczegółów, w tym nazwę hotelu, podałem na blogu. Na dziś to wszystko. Do usłyszenia w kolejnej podróży, może tym razem z zagranicy.